Nie miałyśmy szczęśliwej gwiazdy, zapaliłyśmy własną. Warszawskie herstorie.
Jadwiga Helena Golcz. Marcelina Borkowska, Józef Brandt, Julian Fałat, Ignacy Jan Paderewski, Bolesław Prus, Wanda Siemaszkowa, Henryk Siemiradzki, Stefan Szyller. To nazwiska tylko niektórych postaci z przełomu wieków, których fotografie wykonane zostały w zakładzie przy ulicy Erewańskiej trzy. Najpierw tam, później w hotelu Bristol. W pewnym momencie pracownia fotograficzna Jadwigi Golcz stała się miejscem, w którym należało bywać. Więc bywali. Przedstawiciele i przedstawicielki warszawskiej arystokracji, świata sztuki, polityki i kultury. A po drugiej stronie obiektywu stawała ona, Jadwiga Helena Golcz, pochodząca z zamożnej ziemiańskiej rodziny, co miało niebagatelny wpływ na jej możliwości rozwoju. Uczyła się technik fotograficznych w Wiedniu, Paryżu i Berlinie, po wcześniejszej edukacji w dziedzinie grafiki i malarstwa u Wojciecha Gersona. Po powrocie do Warszawy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku odkupiła atelier znanego fotografa Edwarda Troczewskiego. Zaczęła prowadzić własny zakład fotograficzny, który szybko stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i modnych miejsc na mapie Warszawy. Aktywnie uczestniczyła i regularnie dokumentowała życie warszawskiej socjety, publikując między innymi zdjęcia z wydarzeń towarzyskich w Biesiadzie Literackiej, Wędrowcu czy Tygodniku Ilustrowanym. Na łamach tego ostatniego w tysiąc dziewięćsetnym roku ogłosiła pierwszy konkurs fotografii zawodowej i amatorskiej. Rok później zorganizowała pionierską wystawę fotografii artystycznej, docierając aż do trzydziestu tysięcy widzów. Wszystko to jednak było jedynie środkiem do celu, którym stało się nauczanie fotografii. Będąc świetnie wykształconą kobietą, dała możliwość odbywania bezpłatnych praktyk dziewczętom, dla których dostęp do edukacji rzemieślniczej w tamtym czasie był utrudniony. W tymczasowym punkcie przy ulicy Koszykowej Jadwiga Golcz prowadziła sklep fotograficzny połączony z poradnią dla fotoamatorów. W końcu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku wydała własny miesięcznik fotograficzny Światło. Pierwsze takie czasopismo na ziemiach polskich. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku jako jedyna kobieta wraz z kolegami fotografami założyła Towarzystwo Fotograficzne Warszawskie. Golcz wiele rzeczy robiła jako pierwsza. Kolejną i najważniejszą z nich było utworzenie w tysiąc dziewięćset siódmym roku Szkoły Fotografii przy ulicy Foksal piętnaście w Warszawie we współpracy z księdzem Włodzimierzem Kirschnerem, do której na pełne roczne kursy uczęszczały głównie kobiety. W realizację tego przedsięwzięcia włożyła cały swój wysiłek i wszystkie oszczędności. Współpraca jednak zakończyła się bankructwem Golczówny, która w wyniku nieudolnych działań księdza została zmuszona do zamknięcia szkoły. Pociągnęło to za sobą szereg fatalnych konsekwencji, między innymi sprzedanie zakładu fotograficznego. Po tym wydarzeniu Jadwiga Golcz usunęła się z życia publicznego. Każdy jej życiorys kończy się tym samym zdaniem. Zmarła w całkowitym zapomnieniu.
Była fotografką, nauczycielką, prekursorką i wizjonerką, kobietą sprawczą i przedsiębiorczą, która pomimo wszelkich przeciwności losu i niepowodzeń nie ustawała w działaniu, starając się urzeczywistnić swoją wizję, dokumentować historię, uwieczniając ją na swoich fotografiach, ale przede wszystkim z troską edukować i kształtować przyszłe pokolenia Polek. Katarzyna Borek. Nie miałyśmy szczęśliwej gwiazdy, zapaliłyśmy własną. Warszawskie herstorie.